Głęboko w oceanie, gdzie fale tańczą swobodnie, mieszka wesoły delfin, choć popłyń dziś ze mną łagodnie. Roto ma na imię Luddu, jest miła i jasna, a jej błyszczący ogon świeci jak gwiazda. Fej. Każdego ranka wysoko z wody się wzbija. Słońce ją wita, gdy dzień się rozwija. Noś śmieje się, kręci w radości bez końca. Chodź, woła. Zabawa nigdy się nie kończy bez słońca. Poznaj Luddu wesołego delfina, spójrz i zobacz. Z błyszczącym uśmiechem i sercem jak płomień w oczach. Zodzio przez rafy koralowe i morza bez kresu zabierze cię w podróż, gdzie ocean jest kompasem i zmysłem. W żółtej bluzie i koronie złotej Luddu pływa lekko wśród fal błękitnych i słodkich, goni bańki, śmieje się z przyjaciółmi. Z Luddu delfinem zabawa trwa dniami. Poznaj Luddu wesołego delfina, spójrz i zobacz. Z błyszczącym uśmiechem i sercem jak płomień w oczach. Casia przez rafy koralowe i morza bez kresu zabierze cię w podróż, gdzie ocean jest kompasem i zmysłem. Od głębokiego morza po złoty brzeg Luddu niesie radość, gdzie tylko chcesz. Uczy marzyć, wierzyć w cuda, w magię morza. Spokojną i cicha ja. Zanurz się w wodzie, poczuj wolność w sercu. Luddu już czeka z uśmiechem na twarzy i blaskiem w sercu. Tam, gdzie ryby się śmieją, a fale śpiewają.